Witam kochani na kanale IWI Tarot. Po raz kolejny osoby spod znaku byka, tym razem na czytaniu na pracę na luty 2022. Słońca wy moje, no normalnie <laughs> widzę tutaj u Was nowy początek, tak, nowy początek. To jest właśnie energia głupca tego miesiąca dla Was. To są nowe pomysły, to jest, dajmy nowa praca, nowe projekty, nowy wyjazd za pracą, nowe cokolwiek nie wymyślisz, to będzie dla Ciebie nowe, nowy pomysł na coś. Zobaczcie, tutaj macie maga, <laughs> sorry, maga. Mag to jest, no, to jest osoba, która jest niejako odpowiednią, jest odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu, na odpowiednim stanowisku. Wie, czego chce. Ty jesteś tym magiem, ty kreujesz swoją rzeczywistość, ty coś próbujesz zrobić na nowo, od nowa, bo coś tam ci nie pasuje. Tutaj właśnie jest ten wisielec. No, powiedziałabym nawet, że te twoje pomysły w głowie, jakie masz, nowe pomysły, niejako nie możesz ich zrealizować w lutym. Coś cię zastopuje, coś z zewnątrz zastopuje i ty nie będziesz mógł ich realizować. Nie powiem już czemu, ale tak się właśnie teraz dzieje, że wszyscy siedzimy w domu, coraz więcej osób, więc już jest taki powód, żeby z czymś się zatrzymać. Jednak to, czego pragniesz, ty wiesz, że to jest to, czego po prostu pójdziesz za głosem intuicji. I w zasadzie to, co ty teraz w tym lutym wymyślisz, to będzie właśnie to. Czyli będzie służyło tobie, twojej rodzinie, twojej przyszłości. Będziesz zarabiać kasę, będziesz wyjeżdżał, możliwe, że za granicę, ale jeszcze nie teraz. Luty to jest właśnie taki miesiąc zastoju. Zobaczymy, <clears throat> dlaczego ten mag u Ciebie wyszedł na luty 2022 na pracę.
Dlaczego mag wyszedł u Ciebie, byku? Byczku kochany, proszę, tu masz siła, to jest moc, Ty wiesz, czego pragniesz, to jest niesamowite. Te karty tak ze sobą gadają. Zobacz, tu jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi, że coś musisz podejść do czegoś, no powiedziałabym, nie oszukiwać, tak? Sprawiedliwość to jest karta, gdzie załatwia się jakieś papierkowe sprawy, sprawy urzędowe, więc być może będziesz musiał coś podpisywać, coś, jeżeli zakładasz działalność gospodarczą, więc luty to może być właśnie takim miesiącem, gdzie ty coś rozpoczynasz, czyli nawet gdyby no, ta działalność gospodarcza, otwierasz coś, albo idziesz do nowej pracy. Tutaj właśnie widzę właśnie to podpisywanie tych urzędowych jakichś papierów, czegokolwiek. Rozlicza nas z przeszłości, czyli to zobacz, musisz coś zakończyć, żeby coś zacząć. Więc tutaj śmiało do przodu, jednak no naprawdę ten luty dla Ciebie to jest taki, działa jeszcze nie zarobkowo, no a tutaj no tego wisielca. Proszę. Coś się wydarzyło, że musiałeś zastopować. Nie spodziewałeś się, nie będziesz się spodziewał, bo luty dopiero nadejdzie, więc nie będziesz się spodziewał jakiegoś zastoju. To cię przybije, to cię dobije, no zupełnie od strony, której się nawet nie spodziewasz, więc ja tym bardziej. Ty wiesz, w jakiej jesteś sytuacji. Zobaczymy dalej. No proszę. Dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi o nieprzespanych nocach, tak? Dziewiątka mieczy mówi o kreowaniu czegoś, czarnych myśli, tak? No powiedziałabym, że może zostałeś zwolniony z pracy, czy zostałaś. No, ta karta mówi o tym, że nadchodzi ciężki okres.
Nie będzie dla Ciebie korzystny. Ty się właśnie tego okresu obawiasz. Jednak no, nie widzę, żebyś... Ty zostawiasz tą sytuację. Dajmy na to, zostałeś zwolniony z pracy, czy zostałaś zwolniona z pracy. W lutym możesz jej jakby nie znaleźć nic nowego, ale ty już masz nowy plan na życie, nowy, ponieważ tutaj jest właśnie ten głupiec. I jak wierzysz w to, że się uda i oczywiście masz rację, bo mag jest kimś, kto po prostu kreuje swoją rzeczywistość, wie, na czym stoi. A tutaj to będzie czas na przyjrzenie się sytuacji, obejrzenie ją z każdej strony, z każdej możliwej strony. I ty znajdziesz na to sposób, znajdziesz sposób. No dzisiaj być może nawet nie wiesz, co się stanie, co się wydarzy. Proszę, piszcie do mnie, co ty widzisz w dziewiątce mieczy. Dziewiątce mieczy, dziesiątce mieczy. Zobaczcie. Jaka jest rada? Kieruj się intuicją. Idź za tym światełkiem, ono ci pomoże. Ok, zobaczymy, co aniołki mają dla ciebie. Wyszedł akwamaryn. Dobrze mówię? Tak. Słuchajcie, to są nowe karty i ja je dopiero też obczajam <laughs> od nowa. Więc Wam jeszcze przeczytam, co to znaczy. Ta karta pojawia się w odpowiedzi na pytania dotyczące Twoich kolejnych kroków na polu kariery lub duchowej ścieżki, jak również celu życiowego. No proszę. To jest właśnie mówi o boskim celu życiowym. Zaufaj znakom i swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ prowadzą cię one do spełnienia. No proszę. Więc mówię, że ta intuicja ciebie poprowadzi, ten mag, słuchaj, ty wiesz, czego pragniesz tak naprawdę od życia. Także słuchaj, strach ma wielkie oczy, nie poddawaj się negatywom, bo <laughs> gdy to zrobisz, naprawdę ten przestój może być dłuższy niż luty. Dobra. A teraz na koniec jeszcze Was poproszę, również tutaj, pomyślcie sobie coś na temat może pracy, może jakiejś innej sytuacji. Ja wyciągnę jedną z kart opiekuńczych dla Ciebie i zobaczymy, co Ci podpowie, jak podejść do sytuacji, jaka Cię męczy, może jaką się obawiasz, jaka będzie w lutym. Tutaj zobaczymy.
Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Przyjaźń. No proszę. Myślę, że w tych ciężkich chwilach nie będziesz sam, czy nie będziesz sama. I Twoje problemy na pewno się rozwiążą. Może nie w lutym, ale w późniejszym czasie. To tyle, kochani, z mojej strony na temat pracy. Mam nadzieję, że podobało się Wam to czytanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentarzy, no i do kontaktu ze mną na e-mail, który będzie pod filmem. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa!